Dzień dobry, witajcie, tu Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, pojawiła się nowa kolekcja i ja od razu chcę wypróbować przepis, bo brzmi naprawdę ciekawie. I to będzie naleśnikowe wrapy z nadzieniem szpinakowym. Słuchajcie, jest to danie, e, które tak naprawdę można zjeść na ciepło, a można zjeść na zimno. Niby tu w przepisie jest, że naleśniki mają być ciepłe i wtedy je przełożyć, ale potem jest też taka wskazówka, że można je sobie zjeść na zimno. E, więc co? Powiem Wam tak. Niby całkowity czas przygotowania jest czterdzieści pięć minut. Nie, całkowity jest godzinę, a czas przygotowania jest czterdzieści pięć minut. Chodzi o to, że tak naprawdę tą potrawę się robi naprawdę dużo szybciej, tylko niestety trzeba rozmrozić szpinak. Więc to jest ten czas, który tak naprawdę nam dużo czasu zajmuje. A samo przygotowanie naprawdę, zobaczcie. Co prawda tu jest przepis na cztery naleśniki tylko. Ja zrobię dzisiaj z podwójnej porcji, no bo cztery to dla nas trochę e, chyba mało. Aczkolwiek tak naprawdę na pierwszy raz powinnam zrobić cztery, ale zaryzykuję. Więc rozpoczynamy mm, gotowanie. Aha, i super, bo zaczynają się schody, bo mam przygotowane dwa jajka, potrzebuję cztery. Taka ze mnie mądralińska, ale już jest. Dwa, y, tak. E, czyli tak, na jedną porcję wbijamy dwa jaja. Z racji tego, że ja sobie zrobię podwójnie, biję cztery. Ciekawe, co tu jeszcze przygotowałam sobie, myśląc o dwóch porcjach, na jedną porcję. Taki psikus. Ale to nic. Wszystko wyjdzie w praniu, jak to zwykle bywa. Więc tak, do tego, poczekajcie, ja sobie wezmę jeszcze pod ręką, mam na szczęście chusteczkę. Do tego mamy szczyptę soli, więc znacie swoje szczypty, więc ja sobie sypnę tak, dwie szczypty. trzysta gramów mleka, czyli ja dodaję sześćset gramów. Oczywiście można też dodać wodę, można dodać mleko o mniejszej zawartości tłuszczu, ale ja dzisiaj zrobię według przepisu. No, jeszcze jest. I lecimy dalej. dwieście gramów mąki pszennej, czyli ja sobie sypię czterysta.
W razie czego po prostu smażę sobie więcej naleśników, wrapów. Nie będzie. Wymyślimy coś innego, z czym można to zjeść. E, I lecimy dalej. Zakładamy miarkę z pokrywą. I to będzie trwało trzydzieści sekund, obroty cztery. I teraz to jest mieszanie, kochani. Następny punkt to jest, żeby zostawić to ciasto na dziesięć minut w Thermomixie, ale ja to y, przełożę sobie do naczynia, bo chcę robić kolejne kroki i bez sensu, żeby to naczynie mi przez dziesięć minut było zajęte ciastem, które potem i tak muszę sobie przełożyć, żeby smażyć te naleśniki. Więc ja sobie naszykowałam miseczkę, przełożę to ciasto. No i zostało trzy sekundy. <clears throat> No i pozostawić w naczyniu miksującym na dziesięć minut. I słuchajcie, potem jest y, wziąć patelnię, rozgrzać y, niewielką ilość masła i, i, i smażyć. Po, tak, naleśniki wlewać y, na patelnię porcjami, obracać, smażyć y, dwie trzy minuty z każdej strony, aby brzegi się y, zarumieniły. Gdy ciasto się zetnie, delikatnie obrócić naleśniki na stronę drugą i smażyć kolejną minutę. Przełożyć na talerz, wyłożyć papierowym ręcznikiem, przykryć czystą ściereczką kuchenną, aby naleśniki nie ostygły. W ten sam sposób usmażyć trzy pozostałe, czyli tak naprawdę będą cztery, no u mnie powinny wyjść osiem. I dalej jest umyć i ususzyć naczynie. Więc słuchajcie, ja sobie to przeleję, umyję to naczynie i odstawię na te dziesięć minut. Najwyżej pokażę Wam, jak się smaży ten pierwszy czy tam drugi naleśnik, ale w międzyczasie, <clears throat> zanim to dziesięć minut minie na odstawienie tego ciasta, my sobie zrobimy już tak zwany farsz. No to słuchajcie, ja przelewam to do miseczki, myję naczynie i zaraz do Was wracam. No i kochani, ja już tu się ogarnęłam, umyłam sobie naczynie, ciasto nam się tutaj, że tak powiem, dochodzi do siebie, więc lecimy dalej. Do naczynia wrzucić pięćdziesiąt gramów sera parmezanu. Ja nie mam parmezanu, ja mam zwykłą goudę, bo powiem Wam szczerze, ciężko mi było dzisiaj dostać, pokrojonego na trzy centymetrowe kawałki. E, albo tu jest grana padana, padano, e, ser. No ja nie mam ani tego, ani tego, więc użyję sobie zwykłą goudę. I tutaj w przepisie jest pięćdziesiąt, a ja dodaję sto, bo robię sobie podwójną porcję. Nawet dałam sto dwanaście, żeby nie było. E, no i zakładamy miarkę z pokrywą i słuchajcie, dziesięć sekund, czyli przez dziesięć obroty, czyli rozdrabnianie sera.
No i jak słyszycie, już jest, a ja jak zwykle zapomniałam kopystki. Teraz tak, ser przekładamy do naczynia innego. O, jest cudownie rozdrobniony, wam aż muszę pokazać. Naprawdę, słuchajcie, takie jak z, ze sklepu. Lecimy dalej. Jedna, druga, jeden ząbek czosnku. No ja mam tak jeden większy, jeden mniejszy. Zakładamy pokrywę i teraz będzie co trzy sekundy obroty osiem, czyli rozdrabnianie tego czosnku. No fajnie, bo będzie czosnek, szpinaczek. Mm. Wiem, nie wszyscy lubią szpinak. Ale powiem Wam e, też rzecz następująca, że na przykład w tych przedszkolach, w szkołach też inaczej był robiony ten szpinak. Też ja na przykład trochę dorosłam do tego, że mogę sobie zjeść. E, dobra, dziesięć gramów oleju, więc y, jeżeli ktoś nie lubi, no to może się skusi, spróbować po prostu. Bo powiem Wam, gusta się zmieniają. A, ja dziesięć gramów, a muszę dać dwadzieścia, ale dobra, dam piętnaście. I teraz tak, dwieście gramów liści szpinaku mrożonych, uprzednio rozmrożonych i odsączonych. Moje są jeszcze częściowo, e, no niestety przymrożone. Chociaż już nie, puściło wszystko. Tylko teraz, czy tu będzie czterysta? Wątpię. Ale to nic, spróbujemy. No będzie dwieście, miało być czterysta, ale czterysta to było jak był zamrożony, tak? Więc czyli będziemy robić z jednej porcji. No jest dwieście czterdzieści. Czyli powiedzmy sobie tak półtorej porcji. E, zakładamy miarkę z pokrywą, słuchajcie, cztery minuty. No leci mi ten szpinak wszędzie. cztery minutki, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden. I ja myślę, że w tym czasie, słuchajcie, to jest taki dobry czas na to, żeby odpalić sobie patelnię i zacząć e, właśnie smażyć te wrapy, tak? Albo sobie ogarnąć, jak nie chcecie przerywać tu, bo tak naprawdę już niewiele tu zostało nam. E, potem dodajemy właściwie pozostałe składniki, dziesięć sekund i mamy gotowy farsz. Więc słuchajcie, ja odpalam patelnię i zaraz do Was wracam. E, pokażę Wam, jak się... Może dokończymy ten farsz, a ja już zacznę sobie smażyć naleśniczki i Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, kochani, ja już tu zaczęłam sobie smażyć, ale pokażę Wam oczywiście, o co chodzi, bo yy, zamiast na patelnię wlewać tłuszcz, ja sobie troszeczkę tłuszczu wlewam do ciasta yy, i wtedy nie muszę za każdym razem pilnować, żeby ta patelnia była natłuszczona. No i co, smażymy Normalne naleśniki, tylko starajmy się, żeby one nie były jakieś mega grube, bo potem będzie nam ciężko zawijać, tak? No i tak dwie trzy minutki z jednej strony przerzucamy, minutka z drugiej. Ja już mam tu usmażone raptem trzy i powiem Wam, że z reguły przeważnie jest tak, że naleśnik pierwszy ląduje w koszu, a tu wyjątkowo nie. Wyjątkowo naleśnik wylądował na talerzu i jeszcze się nadaje do zjedzenia. No i słuchajcie, no to mamy tak. E, one są naprawdę mega szybko, nie no jeszcze chwilę, widzicie, jak się człowiek śpieszy, to się naleśnik nie chce tak szybko usmażyć. A chciałam Wam tak szybko, żeby nie przedłużać, bo wrapy jako wrapy się naprawdę szybko robi, pach jest. I słuchajcie, dosłownie minuta e, i już. No i za chwilę y, ja już dokończę sobie smażenie tych wszystkich i skończymy farsz i będziemy jedli. No i kochani, e, przeniosłam się z powrotem na swoje stanowisko, bo tutaj mi się zrobił e, ten farsz. E, dalej mamy dodać rozdrobniony parmezan, czyli słuchajcie, ja muszę niestety dać połowę tego sera, bo przygotowałam sobie na mm, dwie porcje, ale dam jeden. I do tego musimy dorzucić sto gram serka kremowego. Ja mam akurat taki. Często pytacie, co to za serek kremowy. Może to być mascarpone nawet. Są takie te Filadelfie serki kremowe. E, więc różne, różniste. No i widzicie, nie chcę się otworzyć, ale... A jeszcze mi się smaży naleśnik. Muszę go przerzucić szybko, bo zaraz będzie przypalony. Ale się udało. I teraz na biegu dodajemy ten serek. Już się śpieszę. sto gramów. Ja tu dodam sobie trochę więcej, bo w opakowaniu jest sto trzydzieści, więc ja sobie dodam wszystko, co mam. No i ten. I to są ostatnie nasze kroki. Słuchajcie, sto dwadzieścia sześć wyszło, też może być. Jedna druga łyżeczki soli. Muszę jednak zgasić tą patelaszkę, bo takie latanie. Jedna druga łyżeczki soli. Dalej jedna czwarta łyżeczki pieprzu. I zakładamy pokrywę do naczynia. Dalej dziesięć sekund, obroty cztery.
No i słuchajcie, i teraz tak, to jest właściwie cały nasz przepis. Nakładamy e, nasze nadzienie na naleśniki. Pokażę Wam, jak to się zrobiło. Ciapka szpinakowa. E, więc tak, tu jest, żeby nałożyć na te naleśniki, ale od krawędzi pozostawić po trzy centymetry. Więc tak zostawiamy, żeby to dobrze zawinąć. I teraz tak, na każdym naleśniku nakładamy po dwa plasterki e, szynki. I zwijamy, słuchajcie, do dwa boki każdego naleśnika zgiąć do środka, czyli tak. I co potem? Żeby nadzienie się na, nie wydostało i następnie zwijamy w rulon. No i tak mamy zrobione naleśniki. I teraz musimy przekroić każdy sobie pod, e, przekroić pod skosem. Chyba nie w tą stronę, w drugą stronę powinnam zwinąć, a no. I tak przygotowane naleśniki, słuchajcie, e, wkładamy sobie do miseczek. One się naprawdę świetnie prezentują. I teraz e, oczywiście ja muszę spróbować, ale słuchajcie, oprócz szynki możecie dać sobie szpinak, e, szpinak, szpinak, mówię, łososia. Ale ja spróbuję z szynką, tak jak jest w przepisie. Mmm, ale mega czosnek czuć. Dobra, słuchajcie, to kończymy na dzisiaj. Naleśniki podawać po przygotowaniu. Możecie pięknie poukładać. E, zje się na ciepło lub na zimno. Nie wiem, wymyśl, jak macie jakiś pomysł na jakiś jeszcze inny farsz, to dawajcie pomysły. To co, pozdrawiam Was, pamiętajcie o moich subskrypcjach, o moich komentarzach, łapeczkach, buziaki. Pa!